A możliwe są takie rzeczy, że chłopek se w gierce dobrze leci i na przykład jakiś zespół z Formuły 1 pisze do niego: fajnie w grze jeździsz, dobry jesteś, chodź, pojedziesz sobie u nas. <laughs> Jakby ktoś był jakimś takim Jezusem totalnym. Przecież jest nawet, no nie wiem, jako tako, jest to, wiecie, symulator, jest to odwzorowane. Ej, nieźle w FIFA grasz, chcesz do Barcelony? Ale to inaczej to działa w FIFA, to nie jest to samo. <laughs> To nie jest to samo, to głupi jesteś. To jest zbyt kontrastowe, co powiedziałeś. Kubica w Colina mierzył tak, że go oskarżali o cheaty, a jest nawet wątek na forum z 2K8 roku. Tak? To tak jak u mnie z ligą. Tak dobrze grałem, że zarzucali, że jak na streamie gram, to niemożliwe, że sam tą rangę wbiłem, <laughs> tylko że zboostowany zostałem. Jak potem streama odpalałem. No. <laughs> Nie no, ale na streamie się łatwiej było skupić, to prawda. A na streamie potem było ciężko. To się nawet Riot wypowiadał, pamiętam, w tym temacie. Że na koncie grałem tylko i wyłącznie ja. Ale mi zarwie kierownicę. O, nie zarwało. Dobra.
Nieźle grasz w Skacho, do wojska cię wyślemy do Afganistanu we Witek walnij się w te zakole na tyle głowy.
Dobra, cicho. Przecież powiedzieli, że Kubicę tak wzięli, także co ty gadasz? Już zaczynał sobie od gierek i dobrze mu szło. Wiesz, nie mówię, że bezpośrednio, ale że to jakiś krok może być w stronę tego. I zajebiście. Nie, nawet nie wiem, co...
Dobrze Witek gada. Verstappen miał 17 lat jak zaczął jeździć w F1.
Wróć na tor.
Pokazał się na twitch.tv, to go wzięli.
Pachnie niekoniecznie prawdziwością. Weź już to jebane to jest. Czuję jakby dosłownie, że tu jeszcze brakuje na zakręcie kierunkowskazu włączyć. Tak powolna to jest jazda. Jeszcze się obejrzeć, czy nikt nie jedzie. Jak to możliwe, że ktoś gorszy był? Jak ja zaliczyłem tyle żwirów, że to się w głowie nie mieści. A. Oni nawet nie do... A, Tomek na ostatnim. <laughs> No trolują, trolują.
Hej, tu Polski Związek Olimpijski. Widzieliśmy, że nieźle idzie ci w olimpiadkę na komputerze. Może miałbyś ochotę pojechać na tegoroczna olimpiadę reprezentować nasz kraj?
<laughs> Ale to nie jest to samo, gościu.
Ja tak wstąpiłem do broni.
<laughs> No przestań.
Wygrałem w 2005 roku Jana i na następny dzień powołanie do woja na front afrykański przeciwdziałać reżimowi czarnozemnego.
Jesteś głupi. Boże. Pa, jak go wzięliśmy! W końcu, kurwa, się... Ja kogoś, nie ktoś mnie.
Trzeba im zajeżdżać chujom.
Yellow flag.
Ja pierdolę. Nie wyhamowałem. No i kurwa, i pod wyścigu znowu. Ja pierniczę. Eś. Ale mnie kręci. Było git. No było git. Nie wiem, o co chodzi. Nie mogę wystarczyć. Oj, się rozjebało. Nie mogę nawet ruszyć. No wykręć.
Coś ci się pojebało, Witek, więc pozwól, że wyjaśnię. To, czym ty jeździsz, to jest bolid, a nie kosiarka do trawy.
O. Może bym zjechał do pit stopu. Zobaczymy, jak to działa. Albo jedziemy na czerwonych skrzydłach bez pit stopu. I nie będziemy ostatni w ten sposób. Zjedź? Mówisz?
Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
Nie da się ukończyć. Do toru. Na kwalifikacjach jest łatwiej.
Witam, tutaj Toto Wolff, zarządca składu Mercedes. Czy byłby pan zainteresowany pozycją mechanika w naszym zespole?
Cześć, skupiony jestem!
Oglądaliśmy pana streamy i jesteśmy pod wrażeniem pańskich umiejętności w szybkim zdejmowaniu skrzydeł z bolidu.
Nie no, niemożliwe, że ostatni będę. Chociaż 17. No i chuj. Ty, 16. Jadą, proszę. Nie, żeby mnie nikt nie pieprznął na pierwszym zakręcie. Dobra. Koks. I 20. 14! Zaraz do top 10 wskoczymy. Jakbym się tak nie rozjebał tam, to byłoby o wiele lepiej.
Okay, clear.
Oni na zielonych, bo są na popit stopach. Ale nie jest najgorzej. 14 miejsce. Ej! A to Tomek. O to chuj, to nie mam szans. Ale i tak, 15 jest spoko. Jak się uda dojechać.
You've been awarded a time penalty for that last incident.
Kurwa! Tak blisko było! 2 sekundy kary. Nie wiem, czy 17 będzie. Bo mnie zbejtował ten chłop. Chciałem go odrobić. Tak. Ujebało go. Prawie 13 miejsce miałem. Dobra. Oj. Ale mam 2 sekundy nałożone. Więc nie wiem, czy będzie 14. 14 na... Oni nie rozwalili się tamci. Dobra, jedziemy. Hamuję, jak już najadę na czerwone, nie wcześniej. Czyli teraz. O kurwa, jaki dobry hamulec. Czyli tu jest jeden ciężki zakręt taki.
Dzień dobry. Tu bank Spermy Salami, dziękujemy za twoje codzienne wpłaty do naszego depozytu.
Nie! Kurwa, no! I chuj z kwalifikacjami. A, nic, no jedziemy. Może ktoś się też wygrzmocił. O! Pa! 14 miejsce. W ostatnim zakręcie skręć w lewo mocno. Tam jest skrót, dzięki któremu <laughs> możesz zyskać 20 sekund. <laughs> Tak? To niezły skrót. <laughs> Kurde. No chyba przez jakiś pit stop, czy co? Proszę, tylko żeby mi nie wypieprzyło znowu. Na pierwszym zakręcie. No kurwa, no! Przecież masz oczy! Co ty robisz?
Ej Gucio, widzę, że dobrze ci idzie, a szczególnie temu z przodu, czekaj, jak on ma.
Ja pierdolę.
Nike R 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 Nike.
To było tak specjalnie. Głupi jesteś, gościu, uspokój się. Nie wiem, no. I już na czerwonych skrzydłach. Nie no, do boksa musimy zjechać, bo to nie ma sensu.
Caution, caution.
Nie wiem, gdzie ten zjazd jest. Tu gdzieś chyba, nie? Dobra, ale szybko, panowie. No, tamten już pojechał.
Go, go, go.
Co wy kurwa robicie? Dobra. Nie! Kurwa. Dobra. Oj, odjebałem zakręt. O kurwa. O kurwa. A, mu zajadę.
Nie no, kolego, kurwa.
That was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Co ty robisz? A, chamskie to było. Oni rywalizują ze sobą, to są jakieś dwa koksy.
Jaren zit je naar dingen te kijken en te hopen.
Oj, odjebał chyba, czy nie? Dawaj, dawaj zmienimy tego. Ajdum. O kurwa, dobrze Tomek, dobrze! Teraz nikt nie, <laughs> teraz nie masz już przeciwnika. Czasami tak trzeba wyeliminować. <laughs> Deszcz? Mokro. O kurde, faktycznie. Jezus Maria. Chyba po prostu wolniej trzeba i tyle. Nie wiem. Lżej hamować. No trochę chyba za słabo, za mocno, ale... No nie wiem, czego się spodziewać mogę, bo... O kurwa. Przecież to nawet... Ledwie co zahamowałem. Może to tylko kwalifikacje są na mokro. Tragedia jest. Ścieraczki, włącz nie wiem czym. Kurwa, i patrzę na czat i patrz. Jak je ukończę, to będzie dobrze. To już będę miał wyższe miejsce. Na pewno ktoś się tu rozwali. To jadę 80 na godzinę. Oj, nie, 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 nie. Dobra, dojedziemy może. Proszę, trzymaj.
That looked bad.
Kurwa.
Are you all right?
Nie, nie da rady.
Let me know you're all right.
Co, szybkie rozwalenie się i popatrzymy. Nie no, nie rozwalę się. Na pewno nieumyślnie. Ty Gandalf duchem jesteś. O kurwica. Sorry.
Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners.
Dobra, do boksa zjeżdżamy.
If you keep it up, the stewards will award you a penalty.
Skrzydeł nie mam. Tu można gazować ostro, widzę. Tylko z dobrymi skrzydłami. Które miejsce mam? 19. A 20 jest zdyskwalifikowany. Jezu. Dobra, dobra, zjedziemy do boksa, będzie lepiej.
Complete. Go now.
Trzy osoby do boksa zjechały. Ciężko, ciężko. 9 sekund mam do następnego miejsca. Nie wiem, co musiałoby się stać, ale sam na pewno nie nadrobię.
Yellow flag.
O! 17 miejsce mam. Kto za mną bezpośrednio? Giga Cox Mati, o cholera.
We can now use DRS. DRS now available.
No kurwica, no trącnął mnie. Aj, chuj. A, szkoda. Koszyn? Ty, ktoś się wypieprzył tam. Dobrze.
Green flag.
Mati! Widzisz, trzeba było nie trącać. No jak mnie nikt nie trąca, to pięknie wchodzi. No, tu za wolno zahamowałem. Ty, to Mati na plecach już. Ja pierdolę.
If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty.
Dublują mnie? No wiem, wiem, no chuj, tak to się żyje. <laughs> O, jeszcze spierdol mnie, już mi nic nie zostało i tak. Ja, chuj.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
<laughs> No nic. Zmieniamy lobby całe? W sumie? Tak? To zagrajcie, panowie, ja lobby zmienię jak co. Kurwa, co to jest? Ale ostry zakręt. Taki jakiś podwójny. Ty, a to nie jest ta trasa, gdzie skrót był przez środek fajny? <laughs> 17 obstawiam. 18, 19. Oj. O. 18. Ty, jak kamerę zmienić w grze? Czym? Czym kamerę zmienić, bo jest jakaś dziwna. Ja piernicza, bo może mi się wydaje, jest normalna. V? Nie działa. Jest git kamera? Nie, coś jest nie tak chyba.
Dobrze wie, ile w tym emocji tkwi.
No i tak, a.
Jeden mknie, kolejny jest Grand
We've been awarded a time penalty.
A mu chuj.
It will go against our finishing time at the end of the race.
Robert Kubica cały świat zachwyca, gdy po torach śmiga, aż zapiera dech.
Nie wykręciłem.
That was a heck of an impact.
Nie wiem, jestem zdemotywowany, jak mi start źle wyjdzie.
Let me know you're okay.
A jeszcze coś z kamerą, mam wrażenie, było źle.
Płynie w nim waleczna krew.
O Monako nie skończę, nie ma opcji, żeby się udało to skończyć z widzami. Rozpocznij wyścig. Co z tymi kamerami? Po której się zamienia kamerę? W opcjach? A ja nie wchodziłem do opcji, a się zmieniła sama. No nic, no to z kąta będziemy. Szkoda. Pod C? Ty, faktycznie. Kurwa.
Jest! Ustałem. Najcięższe za mną.
Ładnie, ładnie, bardzo ciekawie.
12. miejsce!
Elegancko, haj.
Najlepsze chyba, jakie miałem.
A new strategy is available on the MFD.
I chuj, żółte skrzydło. Tragedia na Monako skrzydło mieć rozjebane. Kurwa, no! Było dobrze. I mam oba czerwone skrzydła, muszę do pita zjechać. Co chłop się przede mną wygrzmocił. Dobra, teraz będziemy mogli trochę przyspieszyć, tylko wcześniej powinniśmy już to zrobić. Nie. Nie. Kurwa, no! Znowu, nie wiem, zaślizgnęło mnie. Cholera jasna. A tak starałem się nadrobić. No, trzeba wykręcić. O, szkoda, szkoda. No nic, no. Mogłem nie zjeżdżać do tego pita. Kurwa, no! Chciałem mu przed metą. Aj. Chciałem mu zasłonić, dlatego tak jechałem. 13. miejsce. Na jakie 14? Nie na 14, na 20, tylko niektórzy się porozbijali. Deszcz? O mój Boże. Dobra, ważne, żebyśmy ukończyli, bo inni pewnie nie ukończą. W deszczu jest katastrofa, naprawdę. Deszcz to najgorsze, co może być. Nic, no jadę powoli, żeby to ukończyć po prostu i tyle. Oj. Nie! Nie przed metą. Nie, kurde! Przed metą akurat. Oj. Gdzie ta meta?
Już żółte skrzydło. Ty, co wy kurwa tak ścinacie? A? 12. Co się stało? Ktoś chyba go w plecy pieprznął.
Caution, caution.
Ty, 11.
Okay, clear.
Ha! Dobra, jeszcze ten przede mną teraz. I na 10 skończymy. A mnie nohal swędzi. Do bandy go. Nie ma to tamto, kurwa. A go jebało. Jest 10. Czyżby? Nie! Kurde. Ajajaj. Przed samym tym. Cholera jasna. A i tak ładnie. O, 9. miejsce. A Gandalf co robi? Ostatni jest. <laughs> Ten tragiczny będzie. Które? No ja pieprzę. Niezbyt dobrze. 19, kurwa? A myślałem, że dobrze pojechałem. O kurwica. Sorry. Chyba trochę lepiej niż ten niebieski zrobiłem. Ten zakręt. O, teraz to na pewno lepiej. Teraz na 100% lepiej. Ty, 9. miejsce. No, coraz lepiej idzie. Albo coraz słabsze lobby jest. Ha!
Odjebał jeden. Nie, nie, nie ścignę. Ale i tak wyszło. 8. miejsce? Kurde. To pewnie widz w karetce jeździ po całym Krakowie i sprawdza, gdzie na streamie będzie słychać. Tacy już są właśnie. Dobra, pojedźmy to tak. I tak będzie 20, więc pojedźmy szybko to. Zobaczymy, ile mnie deszcz ogranicza. Które będzie? O kurde, ty, 11! Pa! Ale jaja. Kolego. O kurwa. Tak! Czy nie? Nie wiem. Tak. O 400 sekundy. No, średnio, bardzo średnio. Tak o. Tak, bym obstawiał na 19. 14. No, za dużo dobrze szło. I teraz niestety się stało, jak się stało. O ja pierdolę.
A new strategy is available on the MFD.
Ale skrzydło zaorałem. Ty, do boksów zjechali. Jest szansa. Nie! Ostatnia prosta. Nie mogę ci dać, wybacz. <laughs> No i tak. Nie wiem, co się wydarzyło. Dyskwalifikacja. No nic, to z 20 zaczniemy. O ja pierdolę.
Witek, ale nikt ci nie odbierze za to mistrza trawników XD, tyle ile ty trawy zaorałeś to chyba na rekord poszło kek w Futurema.
No nie mogę wykręcić, jest kierownica obrócona o 180 stopni. Chuj w to. Starczy formułki.